Mięciutko, to ja czuję to tylne koło.
A masz opuszczaną sztycę?
Co ty?
To jak ty to w ogóle robisz?
Cześć, cześć.
Ja bym się w ogóle bał.
<laughs>
Ja na twoim rowerze po prostu nie zrobił tego.
Znaczy ja już to mam opanowane, ale, ale przez to, przez to też od, odpowiednio inaczej muszę jechać. Ja nie dźwignę tak jak wy na fulach. Dlatego czasami odpuszczam sobie niektóre hopki.
Jeszcze fula tego trailowego, nie?
No.
Bo tra- trailowe sto dwadzieścia, bo te setki to takie wyścigowe za bardzo są, wiesz?
Taki genius na takie rzeczy jest ok.
Bo sto...
Aczkolwiek on jest tro, troszkę za długi. Nie wiem, tą, tą geometrię taką bardziej zjazdową ma, nie?
Wiesz co, dzieniu... Tak, ki, ki, kilo, kilogram masz na, na dzień dobry więcej, no i na nasze lasy za dużo, sto pięćdziesiąt skok przy dużym kole to jest...
No dokładnie. Nie, ja, ja też jestem tego zdania, że Spark dziewięćset dziesięć z tego roku, nie?
Ja.
To już jest wypas.
Na nasze tereny to wystarcza.
Dokładnie.
dziewięćset dwadzieścia nawet, powiem ci.
Geniusa w karbonie jakby w górach mieszkał i mistyka.
Ale że w tym roku dziewięćset czterdzieści już w karbonie jest, jak piątka?
Tak. No ja wiem, wiem.
Tylko odstęp fatalny jest, że od dziewięćset dwadzieścia w górę proponuję, bo trzydzieści też jest na, na M X-ie chyba, a od dziewięćset dwadzieścia w górę już jest.
Nie no, dwa, dwadzieścia koła trzeba. Jak, jak, jak chcesz nowy, nie?
Jest to do piątka, do Gorzowa, z tym się można dogadać, piętnaście procent nawet rabatu, bo dziesięć to tam powinno się, powinno się udać. No i pewnie podejrzewam, że na firmę sobie weźmiesz.
Ech. Dokładnie.
No, no i wtedy